Cześć, nazywam się Martyna Gontarz i dzisiaj wspólnie uruchomimy Twój nowy laser diodowy Modestic Silk. Przy zakupie laserów stacjonarnych zawsze masz w pakiecie dostawę, montaż i szkolenie. Dzisiaj jednak w tym filmiku pokażę Ci krok po kroku, jak prawidłowo uruchomić to urządzenie, tak by działało bezproblemowo i efektywnie. Po otwarciu opakowania wyciągamy te elementy, które są nam potrzebne do uruchomienia lasera i układamy je na stoliku. Są to dwa wkrętaki, karafka, do której wlejemy wodę demineralizowaną, lejek z rurką, mniejsza rurka, kluczyki, śrubki, uchwyty do głowicy, końcówki do głowicy, głowica i kabel. W opakowaniu zostały Ci jeszcze uszczelki, rurki i bezpieczniki, które przydadzą Ci się w momencie serwisowania lasera, natomiast na tym etapie możesz odłożyć je w bezpieczne miejsce. Zaczynamy od montażu uchwytów do głowicy górnego i dolnego. W pierwszej kolejności zamontujemy uchwyt górny. Potrzebujemy do tego śrubek. Wkładamy je w wyznaczone miejsca. Bierzemy teraz wkrętak, dopasowujemy i wkręcamy. Zamontujemy teraz dolny uchwyt. Bierzemy mniejszy wkrętak, musimy go dopasować do otworu. Dopasowujemy i wkręcamy. Teraz przygotowujemy system chłodzenia. Wyciągamy korki z lasera oraz osłonki i sprawdzamy, czy uszczelki są na odpowiednich miejscach. Podkładamy płaski pojemnik na nadmiar wody. Krótką rurkę montujemy do otworu overflow. Następnie montujemy lejek z rurką. Umieszczamy do wejścia water in, przytrzymując przycisk i dociskając. Woda służy do chłodzenia urządzenia. Pamiętaj, żeby tylko i wyłącznie korzystać z wody demineralizowanej. Taką wodę możesz kupić na stacji benzynowej, w Auchan czy na przykład w Rossmannie. Tylko dzięki takiej wodzie Twój laser będzie działał długo i niezawodnie. Dla wygody wlewamy wodę do karafki, ale możesz to robić również bezpośrednio z butelki. Do wody dodajemy opcjonalnie spirytus, dzięki czemu możemy wodę wymieniać co dwa miesiące. Do lasera wlewamy trzy litry wody do momentu, aż zacznie ona wypływać z otworu overflow.
Następnie odłączamy rurkę, wciskamy tutaj przycisk, odłączamy dłuższą rurkę w ten sam sposób, wciskając przycisk i przecieramy suchą ściereczką otwory. Montujemy teraz głowicę. Odkładamy ją najpierw do uchwytu i podłączamy ją do lasera. Dopasowujemy, dociskamy przyciski, wsuwamy do kliknięcia. Dolny uchwyt służy do trzymania rurki od głowicy. Podłączamy teraz kabel. Teraz możemy już odblokować przycisk bezpieczeństwa, przekręcając go. Następnie wkładamy kluczyki i przekręcamy. Na tym etapie laser jest już w pełni gotowy do zabiegów, więc po szkoleniu możesz śmiało brać się do pracy. Do lasera możemy również podłączyć stopkę, dokładnie w to miejsce. Ja osobiście nie korzystam z tego rozwiązania, korzystam z przycisku dostępnego na głowicy. Laser Modestic Silk posiada wymienne głowice, dzięki czemu możemy dopasować odpowiednie parametry do różnych typów zabiegów. Po każdym zabiegu należy czyścić głowicę. Usuwamy żel i przecieramy środkiem do dezynfekcji. Pamiętaj, żeby raz w miesiącu wymienić wodę w laserze. Aby to zrobić, podsuwamy pojemnik na wodę, umieszczamy dłuższą rurkę w otworze Water Out oraz krótszą rurkę w otworze Overflow. Kiedy cała woda jest już zlana, odpinamy rurki, wciskamy przycisk i drugą rurkę w ten sam sposób. I pamiętaj, że wymianę wody możesz robić w momencie, kiedy laser jest wyłączony. Wymiana filtrów to kluczowy element konserwacji. Taki filtr należy wymieniać raz na pół roku. Regularna konserwacja zapewni długą żywotność urządzenia i bezpieczeństwo klientów. Na tym etapie jesteś już gotowa do pracy. Życzymy Ci samych zadowolonych klientek, pięknych metamorfoz i pamiętaj, że na każdym etapie możesz liczyć na nasze wsparcie.